Wiesz, że jak trawa jest cięta, jak ją kosisz i jest ten taki specyficzny zapach koszonej trawy, nie?
Mhm.
Który się nam tak wszystkim podoba i kojarzy ze świeżością, to wiesz, że tak naprawdę trawa wtedy wydziela enzymy, które wołają o pomoc inne rośliny? Coś takiego. Bo jest jej przykro, że jest ścinana.
No.
W sensie, no po prostu, wiesz, no cierpi w jakiś sposób, nie?
Okej.
Dowiedziałam się tego z tej książki.
Mhm.
Nieźle.
No.
Teraz, kurde, będzie mi głupio zerwać liść tak po prostu, albo trawę, bo będę miała na to ochotę. Hejka kochani, witam się z Wami z dość nietypowego miejsca, mianowicie z toalety publicznej. Ale jest tutaj cicho i mogę nagrać. Więc jadę spotkać się z moją koleżanką na kawkę i jakieś śniadanko. Idziemy do Charlotte. No i tak, będziemy mieć spotkanie. Tak z półtorej godzinki sobie posiedzimy, a później wracam do domu i oczywiście pokażę Wam, jak będę spędzać czas. Myślę, że usiądę dzisiaj do kursu marketingowego. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Czytam oczywiście dalej książkę. No, bardzo mi się podoba. Jestem na 276 stronie. No ale to w poprzednim odcinku Wam mówiłam, tak bardziej dokładnie. Jak ją skończę, to na pewno Wam powiem taką całą recenzję. Wróciłam, słuchajcie, do domu i złapał mnie taki deszcz i tak mi zmarzły stopy.
Na szczęście miałam długą kurtkę i się po prostu, wiecie, zakryłam kapturem. A jeśli chodzi o buty, to miałam kozaki, które nie są ocieplane, więc w sumie się nie dziwię, że zmarzłam. Ale słuchajcie, ostatnio sobie kupiłam buty i te buty mają ten taki meszek ocieplany w środku. Może nie jakiś mega duży, no ale mają. I słuchajcie, było, nie wiem, 6 stopni i mi stopy zmarzły. I trochę mi jest szkoda, że je kupiłam, bo myślałam, że będą ciepłe, a nie są. No i nie wiem, jak macie do polecenia jakieś buty, które będą serio ciepłe, nie ze skóry naturalnej, to wiecie, napiszcie, bo chętnie przyjmę. No ale fajnie też jakby nie były jakieś, wiecie, za 600 zł, no ale różnie to bywa. Słuchajcie, otworzymy sobie paczkę, bo przyszła mi z Annani. Ja dla Annani nagrywałam parę razy już filmiki UGC, czyli na profil do nich, możecie sobie zerknąć. Bo znam się prywatnie z Martą, założycielką. Znaczy nie widziałam się z nią nigdy na żywo, no ale znamy się z Instagrama, pisałyśmy wiele razy i tak dalej. I wypuściła jakieś nowości, także zobaczymy. Już trochę widziałam, co tam jest, <laughs> w sensie na stories. I w postach widziałam, jakie to są nowości. Ale zobaczymy, co ja dostałam. Zawsze lubię, jak to jest zapakowane, bo to jest takie minimalistyczne, z kokardką. Bardzo mi się podoba. Uwaga, uwaga. Uuu. Dobra, dostałam te trzy produkty. Okej. Jestem mega ciekawa tego kremu. Bardzo jestem ciekawa. Krem nawilżający z ceramidami, aloesem, masłem shea, czy tam shea i wąkrotką azjatycką. I mamy tutaj serum z retinalem w dwóch stężeniach. Ja to już, słuchajcie, mam tyle tych kosmetyków z jakimiś kwasami i tak dalej, że ja już nawet nie wiem, czego ja mam używać. Także będę musiała do Marty napisać, czy mogę sobie wprowadzić retinol, mimo że używam jakichś tam kosmetyków, zobaczymy. Jestem mega ciekawa. Ja bardzo ufam Marcie, bo wiem, że ona się zna na rzeczy. Ja bardzo lubię serum odbudowujące, serum przeciwtrądzikowe i teraz taką nową esencję nawilżającą, też nowość parę miesięcy temu wyszła. No, także to są moje trzy ulubione produkty. Jestem, tak jak mówię, mega ciekawa tego kremu. Pokazuję Wam, bo to jest po prostu zwykły prezent, ale może kogoś to zainteresuje. Zrobię sobie chyba teraz ciepłą herbatkę i kąpiel stóp. Dodam jakiś olejek eteryczny, nie mam pojęcia, czy to coś działa. Wiecie, taką mega cieplutką, dodam sobie sól i tak posiedzę, bo chcę się rozgrzać i później chyba usiądę i włączę sobie kurs z marketingu, jak sprzedawać swoje własne produkty. No bo jak chcę założyć ten Znaczy no nie sklep, bo nie będę zakładać od razu sklepu, będę sprzedawać przez Instagrama i tak dalej. No ale jak chcę robić te świece, to muszę się w końcu za to wziąć. Słuchajcie, przepis na tak pyszny makaron, że po prostu wow. Zrobiłam go, jak musiałam mega szybko zrobić obiad i nie miałam totalnie pomysłu i zrobiłam tak. Pokroiłam cebulkę, podsmażyłam, później do tego wrzuciłam, a i ja to wszystko robię na oko. Później do tego wrzuciłam pieczarki, później wrzuciłam groszek mrożony, później zrobiłam sos, od razu do tych warzyw dodałam pół opakowania serka śmietankowego, takiego na kanapki. Jest w ogóle super, jeśli chcecie, no nie chcecie, żeby kremowy sos taki ala śmietanowy nie był aż tak kaloryczny. Do tego trochę śmietany dwunastki i troszkę śmietany trzydziestki. Do tego płatki drożdżowe. To jest obowiązkowy składnik moim zdaniem, są przepyszne. Takie lekko serowe. Do tego sól, pieprz, czosnek, papryka słodka, trochę sriraczy i serio, to jest tak pyszne. A jestem wybredna. I moim zdaniem najlepiej smakuje z makaronem. On leży w Lidlu na takich chłodniach i on jest ręcznie robiony. Przepyszny. Mega mi się nie chce brać za ten kurs, bo generalnie nie do końca przepadam za osobą, która prowadzi ten kurs, bo jest to Dominika Żak. Ja już jeden kurs kiedyś u niej, nie w całości, ale trochę przerobiłam. Jezus, teraz spadnę <laughs> z własnych nóg, się przewrócę. Ale nie do końca lubię jej osobę, nie do końca lubię to, jak ona mówi, jej aparycję i tak dalej. I nie ze wszystkim się zgadzam, co ona mówi. No ale moja koleżanka, która sprzedaje e-booki, powiedziała, że ten kurs o sprzedaży, o tym, jak sprzedawać. Kurczę, nie mogę. Nie mogę tak stać na palcach, <laughs> kucając, bo zaraz się przewrócę. Powiedziała, że naprawdę jest super i bardzo te jej metody pomagają, więc no wezmę się za niego, ale tak jak mówię, nie do końca lubię Dominikę Żak. Kiedyś ją lubiłam, nawet mi dała kiedyś follow, nie wiem, czy jeszcze mnie obserwuje, nie mam pojęcia. No, ale tak jak mówię, zobaczymy. Jak przerobię ten kurs, to dam Wam znać, mam nadzieję, że jakoś mi to pójdzie. Oczywiście dzisiaj nie zrobię wszystkiego. Jeszcze w trakcie nakładam sobie, słuchajcie, taką wcierkę na skórę głowy. Posiedzi sobie pewnie z 3 godzinki. Nakładam taką strzykawką. To jest wcierka nawilżająca i ona troszkę mi przetłuszcza włosy, jak nakładam ją po myciu.
w porównaniu do tej czerwonej. Więc no, nakładam ją sobie przed myciem. Zobaczymy, jak się sprawdzi w takiej wersji. Ogólnie ta czerwona jest super, bo ona jest z alkoholem, więc ona nie przetłuszcza włosów, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nałożycie ją od razu po myciu. Jak sobie ją nałożyłam na czyste, suche włosy, to mi mega przetłuściła. Nie wiem, jak to działa, ale w ogóle nie przetłuszcza, naprawdę totalnie nic, a nawet włosy są takie bardziej sypkie. O Jezu, jak mi się dużo nałożyło. Już połowę zużyłam. A całość powinna mi starczyć na całą skórę głowy. Nie wiem, niby 5 ml się powinno nakładać, a dla mnie to jest jakoś, kurczę, za mało. No i sobie chyba naolejuję też włosy. Zaraz Wam pokażę, jakim olejem. Chyba sobie nałożę ten, bo bardzo go lubię. On jest też z jakimiś nawilżającymi składnikami. No i tak, postaram się usiąść do tego szkolenia. Strasznie mi się nie chce, naprawdę. No ale coś porobię, bo no nie mogę też tak całymi dniami nic nie robić praktycznie. Wczoraj nagrywałam, udało mi się nagrać. Jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, że właśnie nie mogłam nagrać filmików już dwa razy. Za trzecim razem się udało, więc mamy, słuchajcie, sukces. Witam się z Wami w środę. Słuchajcie, wczoraj już nie nagrywałam, bo jakoś tak nie miałam weny, nie miałam ochoty. Zrobiłam ten kurs, jakoś tak przez godzinkę oglądałam. No to jest tylko taki wstęp na początku, więc wiecie, jak to jest. Nie będę się jeszcze na ten temat wypowiadać. Malowałam też paznokcie u stóp. Zmyłam sobie paznokcie u rąk i po prostu pomalowałam zwykłym, przeźroczystym takim przeźroczysto-mlecznym lakierem. Na razie ogarnę je może, nie wiem, wieczorem. I co? I jeszcze chyba... A, i czytałam jeszcze książkę, tutaj Wam wstawię jaką. Będę też na ten temat się wypowiadać, bo jestem na 90. stronie, także pogadamy sobie jeszcze o tej książce trochę. I co? Przyszła mi paczka z moim szydełkiem i włóczką, także idziemy odebrać. No i przy okazji zrobię sobie taki mini spacerek, bo to jest no dość blisko, ale zawsze coś. Bo wstałam, słuchajcie, o 8:30, jest godzina 12 i no i co? No i prawie nic nie zrobiłam. Jedyne co to zrobiłam śniadanie dla mnie i mojej mamy. Zjadłyśmy sobie pyszną sałatkę, zrobiłam do tego śniadania. No i umyłam twarz i to tyle.
No i to tyle, naprawdę, bo jakoś tak ostatnio powiem Wam ciężko. No i trochę mnie moja cera dołuje, bo coś mi się ostatnio tutaj tak pojawia. Wiecie, ja trochę mam przewrażliwienie, ja wiem, że dla kogoś to nie jest trądzik, bo to nie jest trądzik, tylko ja kiedyś miałam całą buzię w trądziku i brałam Izotek, więc dla mnie teraz, jak coś mi się pojawia, to jest naprawdę, wiecie, no ciężko mi. No ale wiem, że trądzik ma jakieś podłoże, ja jeszcze nie wiem, jakie jest dokładnie u mnie. Podejrzewam, że to są po prostu jelita, które teraz staram się ogarniać. Właśnie za dosłownie chyba 4 dni zaczynam leczenie na pasożyty. Będzie ono trwało chyba miesiąc, z tego co wiem, więc do 24 grudnia nie będę w ogóle mogła zjeść nic słodkiego. I trochę mi przykro, bo to, wiecie, jest ten czas na pieczenie jakichś pysznych rzeczy i dalej je będę piekła, żeby mieć tutaj Wam co pokazywać. Ale po prostu będę piekła je dla mojego chłopaka i dla jego domowników, no. No bo no ja nie będę mogła zjeść. Albo może wykminię jakieś fajne przepisy bez glutenu i bez cukru, bo glutenu też nie będę mogła za bardzo jeść. Ja w ogóle nie wiem, co ja będę mogła jeść, bo nie mogę jeść za bardzo nabiału, glutenu i cukru podczas tego leczenia. No a wiecie, no ja nie jem mięsa, więc dla mnie ograniczenie nabiału to jest no dużo i glutenu. Będę musiała jeść praktycznie wegańsko, a taka dieta jest dla mnie bardzo ciężka. No ale zobaczymy, jak to będzie. Czy ja coś jeszcze Wam miałam powiedzieć? Chyba nie, najwyżej powiem później. A, co do tej cery. No to właśnie, ja mam straszny problem, że mi się robią takie tutaj wągry na linii górnej wargi. Ciężko mi się mówi. No i właśnie zrobiły mi się tutaj takie dwa pryszcze. No i one zaszły białym i bolą mnie. Znaczy, jak tylko dotykam. No i za bardzo nie mogę ich wycisnąć, bo nie chcą się po prostu wycisnąć jeszcze. Więc nie wiem, co mam zrobić. No muszę po prostu to przeczekać i strasznie tego nie lubię, bo robią się takie pryszcze, później mam przebarwienia na linii właśnie wargi i przez to ta czerwień wargowa jest taka rozmyta i bardzo to jest mój kompleks i nie lubię tego strasznie. Używam właśnie, tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, serum na przebarwienia i trochę ono pomaga, no ale wiecie, jak cały czas robią się nowe, no to siłą rzeczy dalej będą nowe przebarwienia i to jest takie kółko niezamykające się. No i też one na pewno nie zejdą tak do końca, bo no to są stare przebarwienia, takie sprzed paru lat i właśnie z tego co wiem, to chyba laseru nie mogę na to zrobić, bo jest to po prostu totalnie przy, no po prostu przy moich ustach. No i nie można wejść laserem na usta, bo się już dowiadywałam, więc no tak trochę nie wiem do końca, co mam z tym robić, no ale już trudno. Cieszę się bardzo na robienie tego szalika, bo stwierdziłam, że będę robić szalik. Zamówiłam sobie wszystko właśnie pod szalik z szydełka. No i chciałabym dzisiaj jeszcze zrobić ciasto ze śliwkami bezglutenowe.
Żeby moja mama też mogła zjeść, bo ona ma celiakię. Chciałabym poćwiczyć jogę. Nie, nie jogę, tylko pilates. I chciałabym nagrać jakiś filmik z makijażem takim I'm cold makeup. No, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Także chodźcie razem ze mną. Jest, słuchajcie, przyszło mi wszystko. Niestety szydełko było wysyłane w kolorze takim, wiecie, że oni sami wybierają i nie wiesz, jaki kolor do Ciebie przyjdzie. Dostałam granatowy, więc nie jest źle, ale no nie ukrywam, ja kocham jakieś takie różowe, beżowe i tak dalej. Zamówię sobie po prostu jakieś inne za jakiś czas, ale chciałam po prostu, bo naprawdę bardzo długo szukałam włóczek, bo w ogóle nie było włóczki takiej samej, jak dziewczyna miała na filmiku instruktażowym. Nigdzie nie mogłam takiej znaleźć, więc znalazłam chyba ciutkę grubszą i też będzie ok. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. I po prostu chciałam zamówić razem z tą włóczką, żeby już nie płacić dwa razy za wysyłkę. Też szydełko, więc stwierdziłam, że dobra, bo nie było innego do wyboru za bardzo, jeśli chodzi o ten uchwyt, bo chciałam bardzo z silikonowym uchwytem, bo słyszałam, że jest super, bo się po prostu <laughs> nie męczy ręka. No i wiecie, no fajnie, także działamy.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to
Początki zdecydowanie były trudne, ale słuchajcie, właśnie ogarnęłam, że ja mogłam kupić sobie dużo grubszą włóczkę i dużo grubsze szydełko i by łatwiej to szło i szybciej, więc chyba tak zrobię i zamówię sobie dużo grubszą.
Come, let us adore him. Come, let us adore.
Słuchajcie, byłam już przy około 200 oczkach. No i tak naprawdę nie liczyłam od początku, więc chciałam to policzyć tak, wiecie, jak już było zaplecione, ale nie dało się tego tak zrobić, więc stwierdziłam, że zaczynam od nowa. Zaczęłam od nowa, byłam przy 60 paru i się pomyliłam. I znowu muszę zacząć od nowa. Ja nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy o co chodzi, ale no to bardzo utrudnia pracę, nie? I no ja się bardzo często mylę właśnie przy liczeniu, jak coś mnie rozproszy, no bo mam te ADHD. I nie wiem w sumie, czy to jest dla mnie, wiem, ja już na początku mówię takie rzeczy, no ale no wiecie, no jak ja kurczę z liczeniem tutaj mam problem, bo się mylę, coś, nie wiem, pomyślę o czymś, rozproszę się i już nie wiem, na której cyfrze jestem, no to to jest ciężkie, ale się nie poddaję i działam dalej.
Okej, słuchajcie, robię Wam update. Wydaje mi się, że mogłam się pomylić o jedno oczko, ale nie jestem pewna. Tak czy siak robię i słuchajcie, już robiłam drugi rząd. Nie jest on idealny, bo czasami pewnie coś mi się pomyliło, ale wiecie, to jest pierwszy szalik i w ogóle nawet nie wiem, czy go skończę. Znaczy mam nadzieję, że go skończę, bo bardzo bym chciała. Ale no tak, podoba mi się. Trochę mnie boli ręka tutaj w ramieniu też, bo jakoś tak trzymam sobie tę włóczkę tak jakoś dziwnie i <laughs> nie wiem, jakoś tak sobie uchwyt wypracowałam. No i co? Ile ja to robię? Z 2 godziny? Coś takiego. I zrobiłam dopiero tyle, więc pewnie cały szalik zajmuje mega długo, ale jest to naprawdę przyjemne i no ja bardzo bym chciała to skończyć, no bo wiecie, to jest takie fajne, ktoś się spyta, ej, skąd masz szalik? Sama go uszyłam. No, to jest, wiecie, sama go zrobiłam na szydełku. To jest naprawdę, myślę, że fajne. No i zobaczymy. Tutaj sobie kolczykiem zaznaczyłam pierwszy rząd. Nie wiem, jak to nazwać, bo tak pani kazała. No także, jak widzicie, nie trzeba mieć wszystkiego, jakichś tam znaczników. Można po prostu zaznaczyć sobie czymkolwiek. Na razie przerywam, bo chcę zrobić ciasto. Jak ciasto będzie się piekło, to w międzyczasie sobie poćwiczę.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow
Zrobiłam ciasto z tego przepisu, stało pół godziny na grzejniku i słuchajcie, w ogóle nie wyrosło. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Mam kruszonkę, mam pokrojone śliwki i chyba tak czy siak to zrobię. Jak nie wyjdzie, to trudno. Zobaczcie tylko. Wyszło, słuchajcie. Mimo że nie wyrosło wcześniej, to wyszło przepiękne, jest bardzo dobre. Osobiście ja bym bardziej posłodziła środek. Kruszonka jest bardzo słodka, ale i tak jest przepyszne.
Może kogoś będzie interesować, jak zawijam swoje włosy na wałek, więc ja robię to metodą na krzyż. Dobieram pasmo z przodu, zawijam je i później dobieram pasmo z samego tyłu włosów i później do tego pierwszego pasma z przodu dobieram pasmo od dołu z przodu, a do tego z tyłu pasmo od dołu z tyłu. I tak robię całe włosy i to jest dla mnie najlepsza metoda, bo w ogóle się nie ześlizguje i włosy wychodzą przepiękne. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o vlogmasy, to jeszcze się zastanawiam, czy będę je nagrywać. Raczej co 2 dni, nie codziennie, bo nawet nie będę miała co pokazywać, ale zobaczymy. Trzymajcie się, pa pa.